Dzień dobry, witam serdecznie po raz kolejny. Dzisiaj o chaosie, który cały czas trwa w stanie Minnesota. Jak wiemy, lewica wprowadza ostatnio dużo zamieszania właśnie w działania agentów I C E, ale te działania nie kończą się na protestach, nie kończą się na bloka- blokowaniu samochodów. To jest tak naprawdę wielka operacja. Zorganizowana organizacja, można nawet powiedzieć, że jest to siatka przestępcza. Biorą w niej udział organizacje w całym kraju, pracownicy rządowi, generałowie na wysokich szczeblach, o czym zresztą mogliśmy się przekonać, kiedy kilku wojskowych w ubiegłym roku, pod koniec, bodajże w grudniu, oraz byłych członków wywiadu U S A nagrało filmik, oczywiście z pomocą finansową swoich sponsorów, który nawoływał wojsko do niestosowania się do niekonstytucyjnych rozkazów prezydenta Trumpa. Jedna z praktyk tych grup to akcje, które mają na celu niepozwolenie na przebywanie agentów I C E w hotelach. Jak wiadomo, podczas kiedy ci agenci przeprowadzają operacje imigracyjne, deportacyjne, muszą mieć zakwaterowanie, żeby oczywiście te operacje mogły się odbywać. No i taki przykład ostatni. Na początku stycznia hotel Hampton Inn w Lakeville, są to okolice Minneapolis w stanie Minnesota, anulował rezerwacje dokonane przez agentów federalnych I C E i innych pracowników Departamentu Bezpieczeństwa Wewnętrznego. W e-mailach obsługa hotelu napisała, że hotel nie przyjmuje agentów I C E ani pracowników imigracyjnych. To nie same hotele blokują działania I C E oczywiście, ale są to właściciele hoteli lub też personel hoteli i ci ludzie, pracownicy tych hoteli mogą odmawiać zakwaterowania agentów. A dlaczego to robią? No właśnie te instrukcje wychodzą z tych organizacji. Teraz na ekranie właśnie możecie zaobserwować kilka minut takich instrukcji, o tym zresztą za chwilę bliżej powiem. Dzisiejszy materiał to jest komentarz Tore Says do tego, co się dzieje. Ostatnio Donald Trump powiedział, że jest gotowy, jeżeli zajdzie taka potrzeba, skorzystać z Insurrection Act. Jest to oczywiście ustawa o powstaniu.
I mówi tutaj w kontekście stanu Minnesota o właśnie tym Insurrection Act, w związku z tym, co tam się dzieje, w związku z chaosem i protestami, które absolutnie wymykają się spod kontroli. Ale wygląda na to, że to może być bardzo wygodne dla lewicy, żeby administracja Trumpa użyła Insurrection Act. Te działania, te nawoływanie przez tą, przez te organizacje do tego, żeby miały miejsce na terenie całego kraju protesty i wprowadzanie chaosu, mają na celu sprowokowanie administracji Trumpa, czy też samego Donalda Trumpa do wprowadzenia Insurrection Act. Posłuchajcie.
All terrorist that I've been observing for years, counterpart and you know other people as well, including my counterpart, have been doing this for over a decade and are really high in the, in the um, structure of um, leadership.
Wczoraj wydarzyło się coś bardzo nietypowego. Nagle wszystkie krajowe grupy ekstremistyczne, które obserwuję od lat, ja i inni ludzie, w tym mój współpracownik, zostały jednocześnie uaktywnione. Zajmujemy się tym od ponad dziesięciu lat i mamy dostęp do bardzo ważnych informacji. Wszystkie te grupy, bez wyjątku, zorganizowały rozmowy telefoniczne i spotkania na Zoomie dokładnie o tej samej godzinie, o dziewiętnastej czasu centralnego.
Observed one thing, that all of them were activated at the same time yesterday to have calls, Zoom calls. We're talking every single different affinity.
Każda grupa, każdy nurt ideologiczny.
Okay, here's the weird thing.
To było bardzo dziwne.
They all did it at the same time, seven P M Central Standard.
Dysponujemy odpowiednim zapleczem technicznym i narzędziami analitycznymi, żeby to obserwować.
Obviously, we have enough computers and we have enough A I to be able to pull it off, to watch all of them.
Wśród najważniejszych uczestników tych spotkań znaleźli się byli pracownicy C I A, wywiadu, byli urzędnicy federalni, a także osoby nadal służące w wojsku.
And the most important ones that have former C I A, former O D N I, former federal officials, and active duty and reservists that are still in the military and people that are currently working within our federal agencies, organizing.
Zarówno czynni żołnierze, jak i rezerwiści oraz ludzie obecnie pracujący w federalnych agencjach. Rozmawiali o organizowaniu poważnych działań destabilizujących sytuację w kraju. To zagrożenie jest bardzo realne i bardzo bliskie.
And it is extremely imminent.
W rozmowach pojawił się także Sunrise Movement.
And obviously, Sunrise. So what was particularly weird, and the discussion yesterday was like, what the fuck?
Najbardziej zastanawiające było to, że wszyscy mówili o dokładnie tym samym.
Why are all of them coordinating to have a call at the same time?
Byliśmy na spotkaniach, na których osoby szkolące liderów tych grup omawiały strategię.
I mean, they all talk about the same thing.
Wiele z tych grup po prostu kopiowało gotowe schematy i przerabiało je na własne potrzeby.
I mean, we were in the meetings where um, the leaders that trained the leaders of all of these groups were discussing.
Dyskutowano o celach rekrutacyjnych. Wspólnym motywem wszystkich tych rozmów było jedno: doprowadzić do takiego poziomu chaosu i niepokojów społecznych, żeby prezydent został zmuszony do uruchomienia Insurrection Act.
We had people that were just taking Maria Stefan's templates and redoing them. They were discussing recruitment objectives. And I'm gonna put a, a, a semicolon on that just for a second, because I wanna continue with the Insurrection Act.
Co istotne, podobne działania podejmują także niektórzy ludzie po prawej stronie sceny politycznej.
So the funny thing is, a common theme among all of them was to ensure that there's enough unrest that the president calls for the insurrection.
Wiele osób mówi o Insurrection Act tak, jakby było to naciśnięcie jednego przycisku, jakby nagle wojsko przejmowało władzę. Czołgi wjeżdżały na ulicę, a władza cywilna znikała.
Now, we have a lot of people on the right doing the same thing too.
To nieprawda. To poważne nieporozumienie w dużej mierze napędzane przez internet i nie jest ono przypadkowe.
And so, I mean, many people, but everyone keeps talking about the Insurrection Isn't that some switch gets flipped and suddenly the military is in charge, as if tanks rolled in and civilian authority evaporated.
Insurrection Act nie oddaje władzy wojsku. Jest wręcz przeciwnie. Ta ustawa podporządkowuje wojsko bezpośrednio prezydentowi w działaniach wewnątrz kraju.
I tell you, that's a huge misconception, and it's the bulk of the act that makes it such.
Omija władzę gubernatorów, lokalne zgody i mechanizmy, które normalnie oddzielają siły federalne od wewnętrznych konfliktów.
And that misconception is not accidental.
Prezydent, uruchamiając tę ustawę, nie traci władzy, on ją koncentruje.
See, the Insurrection Act doesn't transfer power to the military. It does the exact opposite.
I właśnie dlatego jest to niebezpieczne, ale w bardzo konkretny, nowoczesny sposób.
It places the military under direct domestic command of the president.
I teraz najważniejsza, cicha część tej strategii.
That overrides governors, overrides local consent, and overrides the political firewall that normally keeps federal force at arm's length internal unrest.
Ta, o której nikt głośno nie mówi. Jeśli chcecie usunąć prezydenta, szczególnie takiego, który już funkcjonuje w atmosferze ciągłych oskarżeń i podejrzeń, nie robi się tego otwartą konfrontacją.
Now, the president doesn't lose his authority by invoking it, he concentrates it.
Zamiast tego manewruje się nim tak, żeby każdy jego ruch potwierdzał narrację, którą wcześniej wokół niego zbudowano.
And that's precisely why it's dangerous in a very specific and very modern way. Now, here's the conniving part, the part that people don't
Nie chodzi o to, żeby on faktycznie stał się tyranem. Wystarczy, żeby wyglądał jak tyran wystarczająco długo, aby instytucje państwowe, rzekomo w imię stabilizacji i dobra republiki, same uruchomiły odpowiednie mechanizmy.
If you want to remove especially who already exists in a cloud of permanent suspicion or um, you know, they're constantly you don't do it by opposing him openly.
Zastanówcie się nad tym, ilu polityków w kongresie spotyka się z prezydentem, przytakuje mu, publicznie go popiera, a potem przy głosowaniach robi dokładnie odwrotnie.
You maneuver him into a position where every move he makes confirms the narrative already built around him. You don't need to become a tyrant.
Warto mieć to na uwadze, bo w tym kontekście uruchomienie Insurrection Act jest prezentem dla takiej strategii.
You need him to look like one long enough for institutional mechanisms to activate themselves reluctantly with a bit of cover to stabilize the situation.
W momencie jej użycia przestaje się mówić o zamieszkach, bezpieczeństwie czy porządku publicznym.
Now, for all of you, think about it. How many of these do you have in Congress right now that are all, sorry, I need to go
Cała debata przesuwa się na jedno słowo – legitymacja władzy. Każde użycie wojska na terenie kraju natychmiast staje się obrazem medialnym.
So how many of you recall how many times you have Republicans that actually meet with our president, talk with our president, see what he's to, but then when it comes to voting, they totally disregard
Każdy żołnierz stojący na rogu ulicy staje się symbolem. Każdy rozkaz zaczyna być oceniany nie tylko prawnie, ale konstytucyjnie, pod lupą kamer i opinii publicznej. I tutaj jest kluczowy szczegół, który większość ludzi pomija. Ustawa o powstaniu jest legalna, ale legalność nie oznacza politycznego przetrwania.
that for a second. So, invoking the insurrection is a gift to such a strategy.
W dzisiejszych konfliktach prawo i narracja nie idą już razem. Wszyscy to wiemy. Wygrywa narracja. Dlatego warto zadać pytanie, dlaczego obie strony politycznego sporu naciskają na jej użycie?
Because the moment it's invoked, the conversation stops being about riots, unrest, or public safety, and it becomes about legitimacy.
Ponieważ grają w różne gry, ale na tej samej planszy.
Every federalized opponent becomes a canvas.
Jedna strona widzi w tej ustawie narzędzie do przywrócenia porządku, druga widzi w niej dźwignię.
Every soldier on a street corner becomes a symbol. And every order becomes a constitutional Rorschach test.
Jeśli prezydent ją uruchomi, przeciwnicy nie muszą udowadniać złych intencji.
Here's the key detail most the Insurrection Act is legal, but not, but the legality does not equal political survival.
Wystarczy, że udowodnią niestabilność. Wystarczy powiedzieć, że sytuacja wymaga bezpieczników, nadzoru, kontroli, nadzwyczajnych przeglądów, a nawet tymczasowego ograniczenia władzy.
Law and narrative are no longer aligned. They modern We all know the narrative, right?
Dziś nie usuwa się prezydenta siłą, ale procedurami, aż społeczeństwu powie się, że to wszystko jest przykre, ale konieczne.
So why would you, why would, what do you,
I nie, to nie oznacza, że wojsko chce obalić prezydenta.
why would both sides,
To dziecinny sposób myślenia, choć prawdą jest, że istnieją bardzo wysoko postawieni urzędnicy wojskowi i rządowi, którzy współpracują z ludźmi dążącymi do wywołania chaosu.
because both sides are playing One side the act is a blunt instrument to restore order. The other side sees it as a lever.
Twierdzenie, że wojsko chce przejąć władzę, wynika z niezrozumienia współczesnych relacji cywilno-wojskowych.
If the president invokes it, they don't have to prove malice. They only have to prove
Armia U S A nie dąży do władzy, dąży do izolacji od polityki.
They only have to argue that the situation requires guardrails, oversight, emergency review,
Jej instynktem jest trzymanie się z dala od sporów politycznych, przynajmniej oficjalnie.
authority. You don't remove a president by force.
Choć wiemy, że wielu generałów to w praktyce politycy z ambicjami i powiązaniami finansowymi.
You suffocate him with process until the public is told this is all very uh, unfortunate, but it's absolutely necessary.
Ale jest jedna niewygodna prawda. Wojsko może zostać użyte jako pole bitwy, nawet jeśli nie chce być graczem.
And no, this does not mean the military wants to remove him.
Jeśli prezydent uruchomi Insurrection Act, stawia wojsko w sytuacji bez wyjścia.
Childish way of saying it. Even though we do have very high-ranking military officials that are currently serving that are colluding
Muszą wykonywać legalne rozkazy, ale od tego momentu każdy jego ruch jest politycznie toksyczny. Powściągliwość zostanie nazwana słabością, zdecydowanie autorytaryzmem.
with people that you will see later on in the stream to cause civil unrest opposed to the government.
W obu przypadkach prezydent traci legitymację. Wojsko nie przejmuje władzy, ale staje się widocznym ostrzem noża, którym ktoś inny operuje.
And frankly, saying that, you know, the military wants to overthrow the president is respectable to don't understand modern civil military relations.
To, czego doświadczamy, to wojna nieregularna. Nie taka z granicami i mundurami, ale taka, która uderza w percepcję, timing i instytucjonalne odruchy.
The U S military does not seek power, it seeks insulation. Its institutional instinct is to stay out of politics and not to cooperate belligerent.
Celem nie jest wygranie jednej bitwy. Celem jest uruchomienie reakcji łańcuchowej, użycie ustawy, oburzenie społeczne, pozwy, działania kongresu, nadzwyczajne przesłuchania, pęknięcia wewnątrz instytucji.
But we all know all they all have ambitions, and they all have these side, you know, organizations where they rake in money, et cetera, taxpayer dollars, and they're quite mad about what they're
Nie potrzebujecie zamachu stanu, jeśli potraficie stworzyć konstytucyjną mgłę tak gęstą, że władza po cichu odpływa od osoby, która formalnie ją posiada.
But let me tell you an uncomfortable truth. The military can still be used as terrain, even if it doesn't want to be a player.
Dlatego najgłośniejsze głosy domagające się użycia Insurrection Act powinny wzbudzać nieufność, zwłaszcza gdy mówią, że to jedyny sposób na ratowanie demokracji.
So if the president invokes the act, the military is placed in an impossible position. Obey lawful orders.
Demokracja zwykle nie potrzebuje nadzwyczajnych uprawnień, by się ratować.
Read means effective. Yes.
Po takie środki sięga się wtedy, gdy instytucje tracą kontrolę nad narracją.
But now every action is coded in video Any restraint is painted as weakness.
Gdy słyszę ludzi błagających o uruchomienie tej ustawy, nie słyszę pewności.
Firmness is painted as authoritarian.
Słyszę niecierpliwość.
Either way, the president reads
Słyszę przekonanie, że chaos stał się bardziej użyteczny niż powściągliwość.
See how that goes? And the military doesn't seize control.
I rozpoznaję wzór znany z każdego nowoczesnego konfliktu hybrydowego.
Edge of a political knife wielded by powerful.
Zmusić lidera do decyzji, która jest prawnie obronna, ale symbolicznie katastrofalna.
Now, what we're experiencing is unconventional warfare, not the kind with uniforms and borders, but the kind that targets perception, timing, institutional reflex.
A potem udawać zaskoczenie skutkami. Widzieliśmy to już wcześniej. Prawdziwe pytanie nie brzmi, czy prezydent może użyć Insurrection Act.
The goal is not to win a battle, it's to force a cascade.
Prawdziwe pytanie brzmi, kto na tym skorzysta, jeśli on to zrobi?
Invoke the act, trigger outrage, trigger litigation, trigger congressional intervention, trigger emergency hearing, trigger internal crisis.
I kto później uzna, że sama sytuacja, na którą reagował, jest dowodem, że nie można mu już ufać.
You don't need a coup when you can create a constitutional fog so thick that power quietly migrates away from the person holding it.
Mechanizm ten działa tylko dlatego, że przez cały czas nosi kostium legalności. Podstawowy fakt jest prosty.
And that's why the loudest voices demanding invocation
Uruchomienie Insurrection Act jest zgodne z prawem. Samo w sobie nie stanowi podstawy do impeachmentu.
especially when they claim it's the only way to save democracy.
Żadne prawo nie mówi, że jej użycie oznacza automatyczne usunięcie prezydenta.
Democracy doesn't usually need emergency powers to save itself.
To bardzo ważne.
Institution
Usunięcie władzy nigdy nie wynika z samej ustawy. Wynika z tego, co inni mogą argumentować po jej użyciu. Insurrection Act skraca dystans między zamieszkami a użyciem siły federalnej. Gdy ten dystans znika, każda kolejna decyzja jest przypisywana bezpośrednio prezydentowi. Nie ma gubernatorów, którzy przejmą część odpowiedzialności, nie ma lokalnych władz, które zamortyzują skutki. Łańcuch odpowiedzialności jest krótki i czysty i politycznie zabójczy. To jest pierwsza poważna słabość, jaką ta ustawa tworzy. A teraz dochodzimy do miejsca, gdzie prawo i precedens zaczynają się przenikać. Konstytucja nie wymaga przestępstwa, by wszcząć impeachment. Wymaga poważnych naruszeń, co historycznie oznacza nadużycie władzy, zaniedbanie obowiązków lub zachowanie niezgodne z urzędem. I tu właśnie użycie Insurrection Act staje się niebezpieczne. Nie dlatego, że jest nielegalne, ale dlatego, że zaprasza do interpretacyjnych oskarżeń, do tłumaczenia się ludziom, którzy od początku są nastawieni na niezrozumienie i przeinaczanie. Jeśli wojsko zostaje wysłane na ulicę, a sytuacja się pogarsza zamiast uspokajać, przeciwnicy mogą przedstawić to jako dowód, że prezydent działał lekkomyślnie albo celowo zaostrzył konflikt. Widzimy już, jak ten mechanizm działa na przykładzie ICE. Coraz częściej wszystko, co robi ICE, jest bezpośrednio przypisywane prezydentowi. Ale jednocześnie pojawia się inne pytanie. I to jest właśnie ten bufor, który istnieje, dopóki nie użyje się Insurrection Act. Gdzie jest gubernator? Gdzie jest lokalna policja? Gdzie są władze stanowe i samorządowe, kiedy dochodzi do zamieszek? Widzicie, do czego to zmierza? W tym przypadku sposób przedstawienia sytuacji jest ważniejszy niż same fakty. W przeszłości już to widzieliśmy. Abraham Lincoln podczas wojny secesyjnej sięgnął po nadzwyczajne uprawnienia, w tym zawieszenie habeas corpus. To było bardzo radykalne, ale politycznie przetrwał, bo zagrożenie było oczywiste i powszechnie akceptowane. Kraj wiedział, że jest w stanie wojny. Porównajmy to z Lyndonem Johnsonem. On nie użył szeroko Insurrection Act, ale sfederalizował wojsko podczas zamieszek w latach sześćdziesiątych. Prawnie miał rację. Politycznie stracił zaufanie. To przyspieszyło erozję jego legitymacji i bezpośrednio doprowadziło do decyzji, by nie ubiegać się o reelekcję. Nie został usunięty, ale został wypchnięty przez utratę autorytetu. A teraz przejdźmy do współczesnych mechanizmów. Po uruchomieniu Insurrection Act Kongres dostaje bardzo mocne argumenty, by twierdzić, że prezydent nadużył nadzwyczajnych uprawnień. Zaczynają się przesłuchania. Pojawiają się wezwania. Komisje nie pytają już, czy istniały zamieszki, tylko czy reakcja była proporcjonalna, konieczna i, co kluczowe, jakimi motywami była kierowana. To słowo motyw jest decydujące. Usunięcie władzy zaczyna się nie od dowodów, ale od interpretacji intencji, a właśnie tam czyha impeachment.
Jest jeszcze jednak inna ścieżka, o której prawie nikt nie mówi, bo brzmi niewygodnie.
You see them already trying to stop ICE. And now everything that ICE does is coming back to the president.
A przecież jest zapisana w prawie i była już rozważana wcześniej.
On the other hand, the question, have the buffer without the Insurrection Act.
dwudziesta piąta poprawka do Konstytucji. Pamiętajmy, że były takie próby z udziałem Pence'a i byłych szefów połączonych sztabów.
Where the fuck is the governor? Where are the local police? Where are the lawyers?
Jeśli użycie Insurrection Act prowadzi do dalszych zamieszek, większej liczby ofiar, głębokiego uwikłania wojska i widocznych pęknięć instytucjonalnych, pojawia się argument, że prezydent nie jest w stanie wykonywać obowiązków urzędu.
In all of this unrest trouble, where I'm going. Now, the framing matters way more than the facts. We've seen Lincoln invoked
Nie dlatego, że jest niepoczytalny czy klinicznie niekompetentny, ale dlatego, że jego decyzje generują niestabilność państwa.
suspension of powers. He survived politically because the existential threat obvious and widely accepted.
To nie wymaga zamachu stanu, wystarczy część gabinetu i wiceprezydent, którzy użyją jednego słowa – niezdolny.
The country understood it was at war. Contrast that with Lyndon Johnson. Didn't invoke the water, but he did federalize troops.
Insurrection Act samo w sobie nie uruchamia dwudziestej piątej poprawki, ale tworzy środowisko dowodowe, w którym taki ruch można przedstawić jako odpowiedzialną troskę, a nie jako przejęcie władzy.
The legal authority was there. Politically, it accelerated the collapse of trust in his leadership contributed directly to his decision,
Nie potrzeba tu dokładnego precedensu. Ta poprawka została celowo napisana w sposób niejednoznaczny po zamachu na Kennedy'ego, właśnie po to, by radzić sobie z sytuacjami szarej strefy.
not removal, the forced exit, through legitimacy erosion. Now, take it a step further into modern mechanisms.
Jest jeszcze sądownictwo.
Once the act is invoked, Congress fertile ground for arguing that the president's actions constitute an abuse of emergency powers.
Gdy wojsko pojawia się na ulicach, pozwy są nieuniknione. Składane są wnioski o zabezpieczenia, sądy federalne rozstrzygają kwestie praw obywatelskich.
Here, subpoenas fly, committees frame questions not around whether unrest existed, but whether the president's response was proportionate, necessary, and properly.
Nawet jeśli prezydent ostatecznie wygrywa prawnie, negatywne decyzje po drodze zasilają narrację o nadużyciu władzy. Pamiętajmy, Nixon nie został usunięty dlatego, że doszło do włamania.
The last word is key,
Został usunięty, bo system uznał, że nie można mu już ufać z władzą.
is where removal actually
Prawo było narzędziem, a nie przyczyną. I ostatni element.
not proof, and intent is
Analitycy wojny nieregularnej powinni to rozpoznawać.
But there's another pathway that almost nobody talks about because it sounds taboo.
Gdy słyszę ludzi mówiących o wojnie hybrydowej, a jednocześnie ignorujących fakt, że użycie Insurrection Act zamyka wszystkie drogi ucieczki, widzę sprzeczność.
Israel Many attempted this before the matter and and the former,
Ta ustawa usuwa możliwość zaprzeczania, usuwa rozproszenie odpowiedzialności, usuwa czas, a w nowoczesnym konflikcie wewnętrznym czas oznacza przetrwanie.
the twenty. If invoking the insurrection is it, it, it results in sustained unrest,
Im dłużej chaos trwa bez jednego wyraźnego federalnego ruchu, tym trudniej przypisać winę jednemu urzędowi.
big hurt, shock, et cetera, federal military entanglement, visible fracture, it opens the door for
W chwili, gdy prezydent federalizuje siłę, zegar zaczyna tykać przeciwko niemu.
powers Not insane, not incompetent in a clinical sense, but unable because decisions now are producing national instability.
Usunięcie władzy nie następuje dramatycznie. Nie ma czołgów pod Białym Domem ani generałów w telewizji. Następuje konwergencja. Procedury kongresowe, tarcia sądowe, niepokój w gabinecie, narracja medialna.
That argument does not require evidence. It requires
Każdy element osobno da się przetrwać.
party line president.
Razem tworzą legalną, proceduralną, niemal grzeczną ścieżkę odsunięcia władzy.
Now, the Insurrection Act doesn't trigger the twenty-fifth automatically, but it creates the evidentiary environment where such a move can be sold as reluctant rather than a power grab.
Dlatego najniebezpieczniejsza rada, jaką prezydent może usłyszeć w czasie niepokojów, brzmi: użyj pełni swoich uprawnień. Pełnia władzy to reflektor. A gdy polem bitwy jest legitymacja, wyjście w pełne światło często oznacza, że stajesz się wystarczająco widoczny, by można było się ciebie pozbyć.
History doesn't need exact precedent, because the amendment itself was ambiguous. It was written after
Insurrection Act nie jest więc mieczem wymierzonym w społeczeństwo.
Gray zone crisis.
Jest dźwignią wymierzoną w samą prezydenturę.
But then we come to
Działa tylko wtedy, gdy prezydent uwierzy, że jej użycie dowodzi siły, podczas gdy w rzeczywistości może jedynie dowodzić jego użyteczności dla sił, które już przygotowują kolejny krok proceduralny.
emergency brought, federal courts are asked to determine whether civil liberties be violated, even if the president ultimately prevails legally.
I na koniec ważne doprecyzowanie. Niektórzy pytają, czy po użyciu tej ustawy wojsko przejmuje pełną kontrolę.
Adverse rulings along the way feed the narrative of constitutional.
A co jeśli doszłoby do tego podczas zamknięcia rządu?
Remember, the reason it wasn't removed because borders blur, blur.
Nawet po uruchomieniu Insurrection Act wojsko nie ma pełnej kontroli.
It was removed because the system decided to no longer
To przekonanie istnieje, bo jest emocjonalnie intuicyjne, nie dlatego, że jest prawdziwe prawnie.
the law not
Władza cywilna nie znika, konstytucja nie zostaje zawieszona.
And final piece, understand warfare.
Prezydent jedynie tymczasowo zezwala siłom zbrojnym na wykonywanie konkretnych zadań porządkowych, które normalnie są zakazane przez Posse Comitatus Act.
Right? Here, guerrilla warfare, brought a job. Well, why don't you acknowledge that Insurrection Act collapsed ambiguity,
I to wszystko. Wojsko nie zastępuje gubernatorów, sądów, kongresu ani agencji cywilnych. Nie rządzi, wykonuje rozkazy.
deniability? It removes diffusion of responsibility.
I co najważniejsze, wszystko to odbywa się pod cywilnym dowództwem, a nie z inicjatywy samego wojska.
It removes time. And in modern internal conflict, time is survival. The longer chaos persists without a singular visible federal response, the harder it is to assign blame or not.
Podkreślam to, bo w przestrzeni publicznej krąży mnóstwo błędnych informacji. Wiele osób powtarza rzeczy, których po prostu nauczyły się źle albo z niewłaściwych źródeł.
The moment the president federal the clock starts ticking against the removal doesn't come as
A kiedy takie treści trafiają do internetu, mogą robić wrażenie na odbiorcach, ale dla ludzi, którzy naprawdę znają temat, brzmią naiwnie.
it comes as process, judicial friction, cabinet anxiety, public narrative.
Problem polega na tym, że narracje opłacane i promowane przez różne interesy są wzmacniane algorytmicznie, niezależnie od ich zgodności z faktami.
Each piece alone is survival. Together, form a lawful, almost polite removal.
Dlatego edukacja jest kluczowa, zwłaszcza wtedy, gdy mówimy o sprawach konstytucyjnych i bezpieczeństwa państwa.
No tanks shutdown, just statements about norms, stability, and the heavy burden.
W amerykańskim systemie prawnym wojsko nigdy nie działa jako suwerenny podmiot wewnątrz kraju.
That's why the most dangerous advice a president can receive during arrest is usually full authority.
Zawsze jest narzędziem w rękach władzy cywilnej. Nawet w czasie rekonstrukcji, gdy wojska federalne stacjonowały w Stanach Południowych na podstawie Insurrection Act i innych przepisów, wojsko egzekwowało prawo federalne, nie rządziło terytorium.
Full authority and in an environment where legitimacy is the real battlefield, stepping fully into the light how you remain.
Sądy działały, kongres obradował, administracja cywilna funkcjonowała, nawet jeśli była głęboko kwestionowana.
So the Insurrection Act isn't a sword against the public. It's a lever aimed at the presidency itself, one that only works if the president is
Wojsko więc nigdy nie przejmuje kontroli. Otrzymuje delegowane uprawnienia, ściśle ograniczone, wyraźnie opisane w prawie i jednocześnie politycznie bardzo niebezpieczne.
usefulness to forces already preparing the next step.
W obecnej sytuacji geopolitycznej użycie Insurrection Act byłoby wyjątkowo ryzykowne.
Through. Now, one might say, well, so under the act, the military has full control.
Szczególnie interesująca i potencjalnie niebezpieczna byłaby sytuacja, gdyby ustawa została użyta w czasie zamknięcia rządu.
What if it were invoked during a government shutdown?
Nie dlatego, że łamano by prawo, ale dlatego, że ujawniłoby to prawdziwy spektakl władzy.
Even under the insurrection, okay? That idea persists because it's intuitive, not because the act invokes civilian does not lose.
Zamknięcie rządu nie zawiesza prezydentury, nie zawiesza konstytucji, nie zawiesza wojska. Siły zbrojne są finansowane z osobnych środków i działają dalej.
The Constitution does not go dormant.
Kluczowi urzędnicy federalni pracują, organy ścigania działają, sądy działają.
What happens instead is a much narrower and much more uncomfortable.
Zamknięty rząd to kryzys budżetowy i administracyjny, a nie kryzys suwerenności.
President temporarily authorizes federal armed forces for performance.
Prezydent może prawnie użyć podczas niego Insurrection Act.
Specific law enforcement functions normally prohibited under the
Nie ma przepisu, który by tego zabraniał, ale skutki wizerunkowe i polityczne byłyby skrajnie niestabilne.
that military does not replace governors or Congress's ability to but the government and crucially, it does so under civilian command, its own right.
Dlaczego? Bo wtedy rząd już wysyła sygnał dysfunkcji. Agencje są częściowo zamknięte, budżety zamrożone, kongres sparaliżowany.
I think it was important that I bring this up because a lot of people are saying things on the page.
Jeśli w takim momencie prezydent sięga po nadzwyczajne uprawnienia militarne wewnątrz kraju, narracja buduje się sama.
You've learned it wrong, and you know, learn it wrong, but here's the facts, right?
Władza wykonawcza rozszerza przymus, gdy władza przedstawicielska jest niezdolna do działania.
Because it's, it's when you have a conversation, especially when you feel that you're smart enough to put it on the internet, and it's a smart thing you look up.
Nawet jeśli to stwierdzenie jest słabe prawnie, jest niszczące narracyjnie.
But, you know, the influencers that are paid for narrative to guide where it is.
A jak już mówiliśmy, polem bitwy jest narracja. Wojsko nadal nie przejmuje władzy, ale staje się najbardziej widocznym i sprawnym ramieniem rządu federalnego w momencie, gdy cywilne instytucje wyglądają na sparaliżowane.
Now, it's important that I make this distinction. You know, in American law, the military never acts to the domestic ever.
Ta asymetria jest bardzo niebezpieczna.
Even then, sure.
Rodzi oskarżenia, że siła zastępuje zgodę społeczną, nawet jeśli faktycznie tak nie jest.
Even during Reconstruction, federal troops occupied southern states under the Insurrection Act and relieved the federal authorities, right?
To również przyspiesza reakcję sądów.
The military was enforcing federal labor law, not
Gdy nadzwyczajne uprawnienia są używane w czasie legislacyjnej blokady, sądy znacznie częściej ingerują.
courts remained open, Congress remained in session, the civil government continued, even if it was
Jest też praktyczny problem, o którym mało kto mówi. Operacje wojskowe na terenie kraju w dużej mierze opierają się na współpracy z cywilnymi agencjami logistycznej i prawnej.
So the military never has So what it has is delegated authority, tightly scoped, legally bounded, and politically now, this geopolitical that we are at, I find it to be
Podczas zamknięcia rządu wiele z nich działa w trybie szczątkowym. To zwiększa tarcia, liczbę błędów i ryzyko naruszeń praw, realnych lub domniemanych. Każdy błąd staje się dowodem, każdy pozew precedensem, każdy nakaz sądowy kolejną dźwignią nacisku na prezydenturę.
now, if during a government
Formalnie wojsko pozostaje podporządkowane i ograniczone, ale percepcja kontroli się przesuwa, a to właśnie percepcja jest paliwem dla mechanizmów usuwania władzy.
that's not because the law breaks. A government shutdown does not suspend,
Historycznie nie ma tu jednego idealnego precedensu, raczej powtarzający się wzorzec.
does not does not
Prezydenci, którzy sięgali po nadzwyczajne uprawnienia wewnętrzne w okresach słabości instytucjonalnej, nie upadali dlatego, że działali nielegalnie.
is funded through separate appropriations to operate. Essential federal employees work. Law enforcement continued.
Upadali dlatego, że system uznał koncentrację władzy za destabilizującą.
A shutdown is peaceful administrative crisis,
Prawo dostarczało języka, ale legitymacja dostarczała siły.
not a sovereign. So if the president, who can legally invoke the Insurrection Act during a shutdown, he can't.
Podsumowując bez mitów i emocjonalnych haseł, wojsko nigdy nie przejmuje władzy, ani prawnie, ani strukturalnie, ale użycie Insurrection Act, zwłaszcza podczas zamknięcia rządu, może stworzyć wrażenie, że prezydent rządzi poprzez siłę, podczas gdy reszta państwa jest offline.
There's no statutory prohibition against it. The optics, the downstream effect, can be volatile in a way that's really hard to During a shutdown, the federal government is already signaling
Gdy to wrażenie się utrwali, nie ma znaczenia, jak precyzyjnie napisano rozkazy.
agencies are partially closed, budgets are frozen, deadlocked. In that context, the president invokes emergency authority, arguing
System usuwania prezydentów nie potrzebuje czołgów, potrzebuje konsensusu, że ryzyko utrzymania władzy jest większe niż ryzyko jej odebrania.
the executive is expanding coercive power while the representative
I to jest prawdziwe zagrożenie. Nie stan wojenny, nie generałowie, tylko powolne przekonanie, celowo wywołane lub nie, że nadzwyczajna władza stała się jedyną widoczną strukturą państwa.
Even if that argument is it's narrative. And again, we've said this before, battlefield is
Wczoraj wszystkie najbardziej radykalne i wpływowe grupy, w tym operatorzy narracyjni i osoby opłacane za propagandę, spotkały się i skoordynowały przekaz.
the military will still not be in charge, but it will become the most visible arm of the federal government at a moment civilian governments are paralyzed because of the
Podkreślam, opłacane.
Często nazywa się ich antifą, ale to uproszczenie.
That asymmetry is extreme.
Część z nich to bardzo inteligentni, ideologiczni operatorzy.
It invites claims that forces, um, that forfeit, uh, that it's forfeit
Część to młodzi ludzie wykorzystywani instrumentalnie.
that's not actually happening.
Te grupy działały wspólnie, a ponieważ Sunrise Movement znajduje się na najniższym poziomie tej struktury, warto teraz uważnie słuchać ich komunikatów, bo tam narracja staje się najbardziej widoczna.
It also accelerates judicial Courts are far more likely to intervene aggressively when emergency powers are exercised amid legislative There's also a practical constraint people miss.
Do tych, którzy myśleli, że Insurrection Act oznacza oddanie wszystkiego wojsku, wojsko może pomóc w opanowaniu niepokojów, ale nie w takiej formie.
During a shutdown, many of these agencies are operating
Taki scenariusz spowodowałby długofalowe, bardzo poważne konsekwencje.
insurrection increases
Już teraz na wyższych poziomach rozmów zaczęto używać pojęcia autorytaryzm.
increases the of rights violations, real or alleged.
Wydano instrukcje, by subtelnie promować Insurrection Act poprzez konserwatywne media i kanały komunikacji.
Each mistake evidence.
Wysyła się osoby udające zwykłych obywateli, ludzi takich jak my, mówiących o wolności i konstytucji.
So while the military remains important
Wielu myli popularność i hałas z prawdą, ale to wszystko jest przedstawieniem, a to przedstawienie dopiero się rozkręca.
perception of control shifts, and perception political mechanisms feed on.